Dzień dobry, witajcie. Ja nazywam się Piotr Motyl. Nagrywam dzisiaj specjalnie już kolejny raz dla kanału Veto. Nagrywam tutaj całą serię odcinków na temat emigracji biznesowej, tak? Na temat wolności na emigracji, jak może sobie radzić przedsiębiorca żyjąc gdzieś na emigracji, z jakimi problemami się spotyka. Poniżej macie tutaj listę takich wszelkich tematów, które w kolejnych odcinkach będę poruszał. Natomiast jeszcze nim zaczniemy, chciałbym poruszyć tutaj temat poprzedniego odcinka, bo byłem tutaj mocno zaskoczony, bo ten odcinek dosłownie w ciągu kilku dni zyskał kilkanaście tysięcy wyświetleń. No ja jestem w zasadzie nowy na kanale YouTube, no wiele jeszcze błędów popełniam, natomiast wyciągnąłem tutaj wnioski z komentarzy. No też w kolejnych materiałach będę się starał tutaj bardziej szczegółowo też ułożyć plan, dlatego też dzisiaj przygotowałem sobie tutaj taką małą ściągawkę, żebym o czymś nie zapomniał. Także no dzisiaj będę się chciał tutaj starać poruszyć takie tematy właśnie motywów, tak, no, jakie towarzyszą czy przedsiębiorcom, czy osobom, które planują wyjechać z kraju. Natomiast tak jak wspomniałem, jeszcze należy Wam się wyjaśnienie odnośnie poprzedniego odcinka, bo tam był taki odcinek za hajs ZUS-u i Urzędu Skarbowego baluj, tak. O co w tym chodziło? Bo w ferworze walki po prostu tak, okej, mówiąc wprost, za mało troszeczkę rozwinąłem ten temat. Uważam, że to jest bardzo ważna kwestia i należy Wam się wyjaśnienie. Przygotowałem też taką prostą, uproszczoną kalkulację, która pomoże Wam zrozumieć właśnie i sprawdzić, czy Wam się to faktycznie opłaca. Tak? Ja Ci opowiem o moim takim przykładzie, bo ostatnie 7 lat praktycznie działam całkowicie zdalnie, tak? W międzyczasie uruchomiłem cztery firmy, no dwie całkowicie, które też działają zdalnie, tak? I no mieszkam sobie w innym kraju. Natomiast dlaczego o tym w ogóle mówię? Bo jeśli ktoś z Was prowadzi firmę w Polsce albo zamierza prowadzić, no to musiał na pewno robić sobie jakieś kalkulacje, tak? Ja natomiast zaczynałem firmę w 2006 roku, to była zwykła, prosta działalność gospodarcza, gdzie sprzedawałem części podzespoły GSM. Więcej informacji tutaj w komentarzu, tam może będzie link do wykładów z 2012 roku, bo nie chciałbym opowiadać tej historii, ale zrobiłem sobie taką prostą kalkulację kilka lat temu, że dobrze, tak uprośmy. No znaczy masz przychodu powiedzmy 1 300 000, tak, czy przepraszam, 1 230 000 powiedzmy rocznie, tak? To jest brutto, tak. No jeśli mamy tutaj VAT-u 23%, no to przychód netto to będzie około miliona złotych. Teraz tak, no jeśli załóżmy, że masz marżę, znaczy, że masz tutaj zysk brutto na poziomie 10, 15, 20%, to zależy wiadomo w jakiej firmie, jaka forma działalności, no to oczywiście ten zysk będzie troszeczkę inny. I teraz w zależności, czy jesteś na działalności gospodarczej, czy na spółce z o.o., czy na innej formie działalności, no to będzie opodatkowanie się różnić. Natomiast jeszcze nim przejdę dalej do wyliczeń, to też zalecam Ci oczywiście zawsze, nim jakiekolwiek rozwiązanie wprowadzisz, skontaktuj się z dobrym doradcą podatkowym, tak, czy czy księgowym, czy powiedzmy, czy biurem rachunkowym, które pomoże Ci dopasować tutaj odpowiednią formę działalności, ale bardziej bym zalecał tutaj doradcę podatkowego. Tutaj też zapraszam do przejrzenia materiałów Sławka Mentzena, których więcej na pewno możecie znaleźć na tym kanale. Natomiast wracając dalej do tematu. Tak jak wspominałem, ok, załóżmy, że mamy te 10%, tak, no to od miliona złotych netto to mamy 10%, to będzie jakieś 100 tysięcy złotych. Jeśli mamy działalność gospodarczą, jesteśmy powiedzmy na liniówce, to te 19%, no musimy od tego załatwić, znaczy zapłacić podatku, tak? Teraz jeszcze tak, mamy koszty ZUS-u, jeśli płacimy pełny ZUS, no to w tym roku ten ZUS no, został znacznie podniesiony i tam na pewno będzie 1500, kilkadziesiąt złotych. No, wiele zależy od tego, co jeszcze rządzący tutaj uchwalą, bo myślę, że od przyszłego roku będzie wyższy, ale nie o tym teraz. No ale załóżmy, że mamy 12 miesięcy po 1500 zł, tak? No to cóż, no to mamy z tego jakieś 18 tysięcy złotych za ZUS, tak? Czyli oczywiście tutaj składkę, czy tam możemy jeszcze część tego ZUS-u oczywiście odliczyć, ale tutaj to też nie, na tą chwilę po prostu to pomijam i staram się to uprościć maksymalnie. No to dobra, czyli samych jakichś takich kosztów podatkowo-ZUS-owych rocznie mamy powiedzmy te około 30 kilku tysięcy złotych. 30 tysięcy złotych to sporo pieniędzy, tak? Dodajmy do tego jeszcze kilka innych kosztów, które są, znaczy takich kosztów, które możemy wyeliminować, tak? Bo przy tradycyjnej firmie praktycznie tak, musimy mieć jakieś biuro, musimy jakoś dojechać do pracy, musimy jeszcze, no co, zapłacić księgowość, tak, no to też załóżmy tak, no księgowość to będzie od 500 do 1000 zł miesięcznie, w zależności od tego, ile mamy faktur, tak, i zależy jaka forma będzie też działalności, tak. Jeśli to jest biuro z jakimś, nie wiem, jeśli to jest zwykłe biuro, jeśli to może być biuro z jakimś magazynem, ja Ci mogę tu przykład powiedzieć, no z Lublina, tak, czy z jakichś mniejszych miejscowości, gdzie to będzie między, no powiedzmy 2 do 5, do 3, 4 tysięcy złotych, możemy jakieś biuro z jakimś tam małym magazynem, jeśli chcesz prowadzić jakiś drobny, nie wiem, sklep internetowy czy coś innego, to jesteś w stanie to wynająć, ale oczywiście to zależy. Natomiast i przyjmijmy dla po prostu prostych wyliczeń, że to będzie za biuro, nie wiem, 3000 złotych, tak? No to rocznie mamy jakieś 30 kilka tysięcy złotych, tak? To powiedzmy mamy 36 tysięcy złotych. Dodatkowo też musimy jakoś dojechać do pracy. No to będzie różnie, tak? To może być 100 zł, może być 200, może być 300, może być 500, tak? No też musimy przyjąć, że to są koszty, powiedzmy, wszelkiego dojazdu do pracy, że to będzie dodatkowo 5 tysięcy złotych. No plus koszty księgowości, no to mamy tak, biuro mamy 36 tysięcy, dojazd do pracy załóżmy, że to będzie 4 czy tam 5 tysięcy, to już mamy dodatkowych 40 tysięcy złotych kosztów rocznie, od razu mówię, plus dodatkowo księgowość, no to mamy kolejne 30 kilka tysięcy i nagle okazuje się, że tak, płacimy tych ZUS-ów, podatków 30, powiedzmy 7 tysięcy złotych. Tutaj dodatkowo dochodzi nam też jeszcze, no dla przykładu już załóżmy, że sobie to bardzo zoptymalizowałeś, także te dodatkowe koszty biura i dojazdów masz powiedzmy około 30 tysięcy, czyli rocznie no to jest około 60 kilku tysięcy złotych przy prowadzeniu firmy tradycyjnej, tak? Natomiast co jeśli rozważysz taką opcję, żeby prowadzić czy firmę zdalnie, czy wyjechać nawet też z kraju, ale to też dlaczego o tym mówię, bo kwestia jest taka, że wielu działalności nie da się prowadzić zdalnie. No tutaj mamy czy fryzjera, piekarnię, czy jeszcze inne tutaj formy działalności. Natomiast jest kilka takich działalności typu sklepy internetowe, jeśli ktoś działa w branży usług, nie wiem, czy w branży konsultingu, czy robi jakieś tłumaczenia, czy jeszcze inne rzeczy, kiedy może wyjechać zdalnie i może założyć sobie spółkę taką gdzieś za granicą, w Azji, nie wiem, w Estonii, w innym miejscu. To też zależy oczywiście, jaki wybierzemy, jaki tutaj kierunek. Ja na tą chwilę tutaj mam też jedną spółkę w Azji, jedną spółkę w UK i dzięki temu, że ja tutaj zamieszczę taki obrazek, na tą chwilę tak, jestem Polakiem, mam klientów z całego świata, mam spółkę z UK, spółkę też dodatkowo jeszcze w Azji, inwestuję przez Singapur, mam rezydencję podatkową tajską. Co to powoduje? Niewielu z Was wie o tym, że jeśli masz powiedzmy spółkę gdzieś w innym kraju, typu Hongkong, Singapur, Emiraty Arabskie, nie wiem, jeszcze tutaj kilka innych krajów, to wszystkie zyski, które są generowane poza tymi krajami, są całkowicie zwolnione z opodatkowania, gdzie nie mamy VAT-u, gdzie nie mamy ZUS-u, gdzie nie mamy jeszcze dodatkowych innych obciążeń. Założenie takiej firmy to kosztuje około 2,5 tysiąca dolarów, powiedzmy utrzymanie roczne to jest też około powiedzmy tej kwoty, to też oczywiście zależy, jaka to jest struktura, w jakim kraju, tak? To też, tak jak mówię, nie rób niczego, jeśli tego nie sprawdzisz. W wielu przypadkach, dla wielu osób, które chcą działać, chcą mieszkać w Polsce, chcą pobierać 500+ i tam jeszcze inne benefity, to się po prostu nie sprawdzi. Ja tylko podaję takie po prostu przykłady. Mi się to po prostu bardzo opłaca, bo ja sobie policzyłem, że dzięki temu, że tylko dlatego, że nie mieszkam w kraju, to rocznie mogę oszczędzić około 60 tysięcy do stu kilkudziesięciu tysięcy złotych rocznie, robiąc dosłownie to samo. I to jest ważna była dla mnie kwestia do rozważenia. Kilka jeszcze innych powodów było, dla których też zdecydowałem się na taką emigrację biznesową i o tym chciałem dzisiaj poruszyć w tym odcinku. Co do tych kalkulacji, to co mogę wspomnieć, wielu z Was może się nie zgodzić, może się zgodzić, może mieć jakieś inne zdanie i to jest okej. Ja to, co wspominałem, to nie jest rozwiązanie dla każdego. Cokolwiek robisz, zawsze skontaktuj się z doradcą podatkowym, bo jest wiele takich niuansów, typu rezydencji podatkowej firmy, rezydencji podatkowej twojej osobistej. Jest jeszcze kilka innych kwestii. Ja to opowiem, czy omówię Mój przykład w kolejnych materiałach, bo mam taką zaplanowaną całą taką serię, natomiast na przykłady też powiedzmy na potrzeby tego odcinka zamieszczam też pod spodem taką prostą kalkulację, taki formularz Excel, żebyś sam sobie policzył, zobaczył, ile Twoje koszty roczne kosztują, czy faktycznie opłaca Ci się, czy się nie opłaca przenosić do innego kraju, bo pamiętajmy o tym, ja policzyłem to przy działalności gospodarczej, przy spółce z o.o., gdzie mamy podatek, no CIT mamy te 9%, ok, VAT musimy oczywiście tutaj odprowadzić, natomiast koszty ZUS-u też przy odpowiedniej konfiguracji udziałowców nam możemy, no spadają albo możemy to bardzo mocno ograniczyć i tak jak mówię, to rozwiązanie nie jest dla każdego, ale jeśli jesteś odpowiednio zmotywowany, to jak najbardziej warto to przemyśleć, policzyć, bo może w przyszłości będziesz myśleć o czymś takim, tak? Natomiast dzisiaj, tak jak wspomniałem, chciałbym opowiedzieć też o moich takich motywach takiej emigracji biznesowej. Ja mam taką zasadę, że idę tam, gdzie mnie, moje pieniądze i mój biznes traktują najlepiej. Ja nie wiem, jaką ty masz motywację, natomiast mnie to bardzo motywowało do tego, żeby zacząć tutaj działać, tak? No jest jeszcze dodatkowo kilka innych kwestii, też już miałem dosyć tej walki z tymi urzędami tutaj w Polsce, bo ciągle dostarczanie jakiejś dokumentacji to jest naprawdę masę pracy i zmarnowanego czasu. Natomiast najfajniejsze jest to, że możesz potraktować świat jako menu, możesz sobie wybrać kraj, w którym mieszkasz, kraj, w którym płacisz podatki, w kraje, w których zarabiasz pieniądze i gdzie trzymasz pieniądze, gdzie inwestujesz. Tematy jakichś inwestycji czy jakichś innych, no ja nie jestem w tym najlepszy, tutaj na kanale znajdziecie jeszcze wiele innych osób, które mają dużo większą wiedzę i doświadczenie w tym temacie, także zapraszam. Natomiast dzisiaj chciałbym też opowiedzieć o najczęstszych takich 10 powodach emigracji. Tutaj źródło też podam pod spodem, jest to raport Work Service, tak, migracje zarobkowe Polaków. I zacznę od ostatniego takiego powodu, czyli powód taki 10 to jest bezpieczniejsze położenie geopolityczne. Część ludzi może to zmotywować, tak? Ja wybrałem na tą chwilę Azję. Też dlaczego? Bo w Azji jest jeszcze na tą chwilę, no Azja jest jeszcze nieodkryta, tak? No tutaj do Europy, czy do Anglii, czy do Niemiec to tak naprawdę może wyjechać każdy, jest to bardzo proste. Azja jest specyficzna, daje bardzo wiele możliwości, jest tu wiele problemów, ale za to jest naprawdę wiele korzyści, to też opowiem jeszcze w kolejnych materiałach, ale to, co chciałbym Ci też powiedzieć, to Azja, no tutaj, no jeśli chcesz szukać takiej typowej pracy na zmywaku, czy gdziekolwiek jakiejś takiej pracy no prostej, no to będzie bardzo ciężko. To też opowiem w kolejnych materiałach. Jeśli prowadzisz biznes, albo jesteś rentierem, albo prowadzisz inną taką działalność, którą możesz typowo wykonywać przez internet, to jak najbardziej. Powód dziewiąty Duża część Polaków, i to wychodzi około 11%, rozważa wyjazd za granicę z powodu tego, żeby dołączyć do bliskich. Bo na początku jest tak, że oczywiście najpierw ktoś wyjeżdża z rodziny, żeby jakoś zorganizować to sobie życie na początku, znaleźć mieszkanie, pracę, zapewnić te finansowe tutaj kwestie czy podstawy i potem dołącza do tego rodzina. Ja natomiast no też z mojego doświadczenia tak to wyglądało, no wyjechałem na kurs językowy, żeby się nauczyć języka angielskiego, no tak jakoś mi się zostało, tak, bo potem jeszcze przeorganizowałem biznes, no i też poznałem tutaj miłość mojego życia, to też mogliście zobaczyć w poprzednim też nagraniu, za co też dostałem tutaj baty, gdzie byliśmy właśnie na takiej kolacji w zasadzie, gdzie świętowaliśmy tutaj naszą taką małą rocznicę. Dostało mi się baty za to, że tutaj powstrzymywałem moją partnerkę przed tym, żeby gdzieś jadła i jeszcze tam jeszcze inne kwestii. Kto chce zobaczyć, to zapraszam tutaj poniżej w materiale. Dobrze, ósmy powód. Brak odpowiedniej pracy w Polsce. Na obecną chwilę wydaje mi się, że z pracą no, nie powinno być jakoś problemów, ale nadal, co by nie powiedzieć, to jest wiele takich krajów, gdzie jeśli robisz specyficzne rzeczy, nie wiem, jesteś programistą, czy jesteś specjalistą w jakiejś dziedzinie, to możesz zarobić zdecydowanie więcej. Mam kilku takich znajomych Anglików, którzy tak naprawdę wyjechali z Anglii, bo rynek po prostu się bardzo mocno, jakby to powiedzieć, no tutaj na rynku pojawia się duża konkurencja, tak ze względu tutaj obcokrajowców, tak? Natomiast dużo na przykład Anglików wyjeżdża do Singapuru, tak, bo mamy język, powiedzmy też angielski, możemy się spokojnie komunikować, natomiast w Singapurze jest, no Singapur jest w rankingu wolności, no, w czołówce jest w zasadzie pierwszy, tak, i co więcej, tam doceniają specjalistów. No, dzięki temu możesz zarobić 2, 3, 4 razy więcej, tak. Nie jest to łatwe, żeby tam wyjechać, znaleźć pracę, ale jest to jak najbardziej możliwe i tego dowodem jest no, wiele też historii, nawet i Polaków, którzy działają, tak. Natomiast dla mnie też bardzo ważne było to właśnie, żeby po prostu podróżować, pozwiedzać trochę świat. Tutaj w rankingu widzę, że aż 24% respondentów właśnie tutaj z raportu Work and Service rozważało wyjazd właśnie za granicę po to, żeby po prostu pozwiedzać. Ja też wyjechałem w wieku 32 lat i teraz mogę powiedzieć, że to była najlepsza decyzja biznesowa, prywatna, zdrowotna praktycznie mojego życia. Dlaczego? Bo okazało się, że jeśli to odpowiednio sobie zorganizujesz, to naprawdę można naprawdę świata zwiedzić. Ja odwiedziłem w międzyczasie kilkanaście krajów. Oczywiście to żaden ze mnie podróżnik i na pewno wiele blogów podróżniczych no, ma dużo lepszy jakiś content, ale to nie o tym dzisiaj. Natomiast powiem w ten sposób, ja na tą chwilę mieszkam tutaj na stałe też w Bangkoku, to też mogliście zobaczyć w innych moich materiałach. Ale powiem szczerze, to było bardzo motywujące, bo w międzyczasie okazuje się, że na przykład wyjazd tutaj na Malediwy wynosi mnie dużo taniej niż powiedzmy tydzień na Malediwach wychodzi dużo taniej i no, dużo lepszy standard jakości niż powiedzmy wyjazd nad polskie morze czy wakacje nad polskim morzem.
Nie o tym dzisiaj, natomiast jest wiele takich niuansów, które też poruszę w kolejnych odcinkach, bo okazuje się, że naprawdę jeśli sobie to dobrze zoptymalizujesz, to okazuje się, że po prostu mieszkanie poza Polską wychodzi dużo taniej i jeszcze przy okazji masz wiele innych bonusów. Szósty powód to jest to, że 24% ankietowanych według tutaj rankingu pragnie uciec przed biurokracją i jak najbardziej mogę się z tym zgodzić. Dlaczego? Prowadząc firmę od 2006 roku, mogę powiedzieć, że polska biurokracja to jest jedna z najgorszych biurokracji na świecie. Mam do czynienia z wszelkimi urzędami, czy tajskimi, powiedzmy jeśli chodzi o skarbowymi. Teraz niedawno tutaj przygotowałem sobie, czy uzyskałem certyfikat rezydencji też podatkowej, takiej mojej osobistej. To mogę Wam powiedzieć, to było trudne, bo tak, problem z językiem, nikt nic nie wie, co, gdzie i jak, ale udało mi się to dużo szybciej załatwić. W Polsce powiem w ten sposób, że z tego co pamiętam, to jest chyba ponad 40 instytucji, które mogą skutecznie zablokować polski biznes. Ja tego doświadczyłem, dla mnie to strata czasu. Przez te 7 lat to mogę Wam powiedzieć, że dobrze, jeśli chodzi o wizę, tam inne problemy, okej, jest to wszystko do ogarnięcia. Wiem, że wielu emigrantów narzeka na tam jakieś wizy biznesowe, czy znaczy w ogóle uzyskanie wiz, czy prowadzenie biznesu, ale mogę Wam powiedzieć, że mam sporo doświadczenia, jeśli chodzi o urzędy. Czy no byłem wielokrotnie, czy w Malezji, czy powiedzmy w Laosie, czy w Tajlandii, czy nawet w Singapurze uzyskiwałem jakieś dokumenty, to jak najbardziej, no dużo bardziej ta biurokracja jest przyjazna, tak? W Polsce, nawet jeśli mogę powiedzieć, tutaj w przypadku ambasad polskich, to jest temat na osobny odcinek. Nie chcę dzisiaj tego poruszać, bo nie chcę sobie psuć humoru. Także przejdźmy dalej może. Idźmy dalej właśnie. Kolejny piąty powód to jest korzystniejszy system podatkowy. Jak najbardziej mogę się tutaj zgodzić. Dlaczego? Ja tak jak wcześniej Wam tutaj rozpisałem w takim uproszczonym zestawieniu, policzyłem sobie, że po prostu mi się nie opłaca na tą chwilę. Ja wiem, że są motywy patriotyczne, że powinien płacić ZUS, bo się należy, bo jestem Polakiem, bo coś tam. Tak, tylko moi drodzy, to musisz sobie to przekalkulować, tak? Zobaczyć, no, czy ty w ogóle dożyjesz do tej emerytury, bo z tego co widzę po wiadomościach, też załączę Wam tutaj dodatkowe materiały w tym temacie, to no, nie wiadomo, czy ten ZUS w ogóle będzie. Ciągle go podnoszą. Koszty są gigantyczne tak naprawdę. No i dla mnie to jest po prostu bezsensowne, tak? No jeśli widzę, że mogę po prostu działać sobie, mogę żyć na własnych zasadach, a nie muszę się po prostu użerać tutaj z polskimi urzędami, to zdecydowałem, że wolę iść w tym kierunku. Idąc dalej. Co więcej, jeszcze tylko dokończę, że założenie firmy w innym kraju, nie wiem, Hongkong, Singapur, czy tam powiedzmy w innych miejscach, nawet w Estonii, czy gdziekolwiek, no bo tutaj jest wiele takich rozwiązań, no jest dużo prostsze, jest proste, no księgowość jest super prosta, tak, no często nie ma VAT-u, no przez to, że jest prawo terytorialne, to nie musisz czasami płacić totalnie praktycznie żadnych podatków od dochodu, który uzyskasz poza granicami danego państwa. To jest materiał na kolejny odcinek, ja to też poruszę, także też napiszcie w komentarzu, co byście chcieli wiedzieć. Natomiast tak, kolejny powód, czwarty, to jest tak, lepsze warunki socjalne. I to też zależy, bo jeśli mówimy tutaj o Europie, to jak najbardziej tak. W Azji to, co powinieneś wiedzieć, nie dostaniesz żadnej emerytury praktycznie, ten socjal, no praktycznie go nie ma. Tu jest zasada taka, nie pracujesz, nie jesz, ale jak to działa? Przykład chociażby Tajlandii. W Tajlandii jest 7% podatku VAT, kwota wolna od podatku to jest jakieś 180 tysięcy, 180 czy 100, 100, chyba 180 tysięcy batów, to jest w przeliczeniu jakieś 20 parę tysięcy złotych, tak? Dla takiego przeciętnego Taja. Obciążenia fiskalne to są na poziomie dla pracodawcy około 10%, czyli taka osoba, która pracuje w Biedronce takiej lokalnej, takim 7-Eleven, to dobrze ma, zarabia niby 1100 zł, ale na rękę powiedzmy dostanie 1000 zł i za to może sobie wynająć mieszkanie, może się wyżywić i jeszcze spokojnie może zacząć żyć, ale nikt jej nie zabiera tutaj pieniędzy na jakieś tam ZUSy, krusy, ale jest od razu minus. Nie ma żadnej emerytury na starość. I jak to wszystko działa? Działa to tak, że masz od razu wiesz na samym początku. Państwo ci nic nie da, ale mało ci zabierze. I tak jest od razu na samym początku powiedziane. I co to powoduje? Że każdy chce mieć dużo dzieci i nikt im nie musi płacić, żeby robili po prostu dzieci, bo jest taka zasada. Nie pracujesz, nie jesz, nie masz dzieci, umierasz na starość samotny, nie ma się kto to zaopiekować, bo państwo nic ci nie da, żadnych ZUS-ów, KRUS-ów. Ale to się, ja teraz patrzę z perspektywy, to jest bardzo dobre, bo jest ogromny szacunek dla osób starszych, ogromny szacunek dla dzieci i każdy chce jak najlepiej, tak, jak najwięcej mieć dzieci i do tego nie potrzeba 500+. I to działa, bo model rodziny, kiedy rodzina jest podstawową jednostką społeczną, w mojej ocenie i myślę, że pewnie jeszcze wielu innych ekonomistów, działa najlepiej, tak? Ale to jest mówię, kwestia tutaj każdego z Was. Idąc dalej, drugi taki powód. 32% respondentów wskazuje na lepsze perspektywy rozwoju zawodowego i szerokie możliwości, szczególnie dla specjalistów. To, co mogę powiedzieć, to jak tutaj obserwuję, jeśli chodzi o tutaj firmy, które przeprowadzają się z Europy, czy specjalistów, którzy przyjeżdżają z Europy do Azji, to tak, jest generalnie bardzo trudno, ale jak już znajdziesz jakieś pracę, znajdziesz tak, czy pracę, jeśli chcesz pracować jako pracownik, to zarabiasz całkiem dobrze. Jeśli pracujesz jeszcze dla międzynarodowego koncernu, no to zupełnie inaczej się zupełnie pracuje, tak? Jeśli też tutaj chcesz uruchomić biznes w Azji, to jest tak, początki są bardzo trudne, naprawdę bardzo wiele osób przyjeżdża tutaj, znaczy przedsiębiorców polskich, którzy chcą w 2-3 dni coś tam załatwić, czy biznes, no tak się nie da. Azja jest specyficzna, potrzeba na to czasu, jest masę wyzwań językowych, kulturowych, ale da się to zrobić. Tym, którym się uda, to okazuje się, że naprawdę sobie radzą. Ja teraz z perspektywy patrzę na to, że te 7 lat były dla mnie najlepszym doświadczeniem i życiowym, zawodowym, bo okazuje się, że po prostu, no dobrze, na tą chwilę To raczej widzę moją przyszłość w Azji. Ale to tak jak wspominałem, to nie jest dla każdego. Azja nie każdemu się spodoba, o ile Europa jest prostsza do życia. Wspominałem wcześniej, że w Azji wiele rzeczy działa inaczej i to jest prawda. Dlatego musisz być uzbrojony w cierpliwość, musisz wiedzieć, musisz zdobyć potrzebne informacje i wiedzieć, jak sobie to wszystko poukładać. Postaram się przygotować więcej materiałów na ten temat, natomiast jeszcze chciałbym tutaj poruszyć taki ostatni punkt i najważniejszy. Ponad 68% tutaj badanych, ankietowanych właśnie na zlecenie Work Service motywuje swój wyjazd, taki znaczy wyjazd z kraju tym, że może więcej zarobić. I to jest prawda, ale to też zależy, w jakim kraju, czy ci się uda, czy ci się nie uda, czy ktoś ci pomoże, czy twój biznes będzie, no pójdzie, że tak powiem, czy osiągniesz sukces w biznesie. Różnie to z tym bywa. To nie jest, tak jak wspominałem, emigracja nie jest dla każdego. I za chwilę też powiem Wam, co mi pomogło, tak? Jeśli chciałem tutaj wyjechać za granicę i rozważałem tą opcję emigracji. Właśnie tak jak wspominałem, przeciw emigracji jest kilka takich powodów i przede wszystkim to jest tak, to co zauważyłem, strach przed zmianą, druga kwestia, rozłąka z rodziną, na pewno utrata benefitów typu 500+, ZUSy, przepraszam, 500+, jakieś dotacje innych rzeczy. Tutaj musisz sobie radzić sam, nikt ci nic nie pomoże. Z kredytem jest bardzo ciężko i ciężko jest rozpocząć, tak? Idąc dalej, część ludzi wyjeżdża po prostu, bo już ma albo, znaczy tak, część ludzi, przepraszam, ma takie obawy, że jeśli ktoś wyjedzie, to jest zdrajca, bo coś tam, tak, że nie jest patriotą. No wiecie, można na ten temat wiele dyskutować, natomiast no, każdy ma jakieś swoje obawy i tutaj przygotowuję kolejne materiały z tej serii, także jeśli materiał Ci się podobał, to napisz też komentarz i napisz w komentarzu, tak, po pierwsze, czy chociaż raz w życiu rozważałeś wyjazd z kraju, czy chociaż na przykład co Cię powstrzymuje, na przykład jaki kierunek byś wybrał i o jakim rejonie świata myślisz, ale tak właśnie chciałem Cię zapytać, co Cię najbardziej motywuje, żeby wyjechać z Polski? Także zostaw lajka, napisz komentarz w tym temacie. Też gorąco zapraszam tutaj do zostawienia suba u Maćka, bo myślę, że to jest jeden z bardziej wartościowych kanałów takich wolnościowych, który jest obecnie na polskim YouTubie. Ja bardzo tutaj Maćkowi dziękuję, że też pozwolił mi tutaj dzielić się z Wami tutaj moją wiedzą na tym kanale. No jestem początkującym YouTuberem, staram się udoskonalać cały swój warsztat. Też jeśli ktoś chce wiedzieć więcej, to też zapraszam. Poniżej macie info na mój temat, tam jest link do mojego bloga, do materiałów, też zamieszczam te materiały, o których mówiłem. Jeśli ktoś chce wiedzieć więcej na mój temat, to wystarczy w YouTube wpisać moje imię i nazwisko, także na pewno znajdziecie. Cóż, właśnie, były tam w komentarzach takie właśnie pytania, tak, jaką ja mam korzyść w ogóle, że ja o tym mówię, tak? I to, co chciałbym Wam tutaj powiedzieć, to przez ostatnie kilka lat spotkałem dziesiątki Setki w zasadzie przedsiębiorców tutaj w Azji. I dzięki temu, że mogę się wymienić z ludźmi swoim doświadczeniem, pozyskać kontakty, to jeśli cokolwiek chcę zrobić jakiś w innym kraju, znaleźć jakieś ciekawe rozwiązanie, to dzięki temu jest mi dużo łatwiej. I też dzisiejszym materiałem też się dzielę z Wami, bo wiem o tym, że tutaj odzywają się do mnie też ciekawe osoby, które no coś tam robią w Azji, czy powiedzmy w innych krajach i dzięki temu można razem wspólnie zbudować jakąś tam siatkę kontaktów, tak, i dzięki temu można się wymienić rozwiązaniami. Za dzisiaj Wam bardzo dziękuję, zapraszam do przejrzenia kolejnych materiałów i poniżej tutaj znajdziesz listę też kolejnych tutaj odcinków właśnie z tej serii, które zamierzam przygotować. Także za dzisiaj jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia w kolejnych materiałach.